Dzisiaj niezwykle istotny odcinek dla wszystkich tych, którzy nie zgadzają się z przeciętnością. Dla tych, którzy chcą żyć na własnych warunkach. Zapraszam do wysłuchania. Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście trzy procent lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od dwa tysiące czwartego roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum trzy procent lepszy. Zapraszam Cię do słuchania. Dzień dobry, drogi słuchaczu. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku podcastu trzy procent lepszy. Dzisiaj opowiemy sobie o tym, że czasami każdy z nas, albo może nawet nie czasami, chyba zawsze mamy stworzony taki własny świat. Świat z jakimiś regułami, z jakimiś sposobami zachowań, z takim zestawem prawd objawionych, które no nie mają szans się zmienić, bo świat wygląda tak, a nie inaczej i koniec. Natomiast czasami się okazuje, że to, co my przyjmujemy za prawdę, to, co my przyjmujemy za jeden słuszny sposób działania, no okazuje się może nie kłamstwem, nie bójdą, nie mija się z prawdą, ale po prostu może się okazać, że nie jest to jedyna słuszna wersja rzeczywistości, że tak to nazwę. My mieliśmy taką sytuację już kilka miesięcy temu, gdzie zorganizowaliśmy dla dzieciaków, dla młodych nastolatków, kolegów hiszpańskich naszego syna, taką, nazwijmy to, nasiadówę. Chłopcy sobie wymyślili, że późnym wieczorem sobie pograją na konsoli, jakiś film obejrzą, wiadomo, wypiją Coca-Colę, jakieś niezdrowe chipsy zjedzą, no tego typu rzeczy. No i potem pójdą spać. Cała, cała radość miała być w tym, że, że wszyscy razem będą mogli siedzieć do, do, dopóki nie padną, no i potem idą spać. Tak? Wszystko przygotowane, super. Rzeczywiście impreza trwała pfu, późno, jak to w Hiszpanii, tutaj życie się późno toczy, więc chłopcy poszli spać, nie wiem, trzecia, czwarta nad ranem, jakoś tak. Rano wstali, no i, no i co? No i wypadałoby zrobić śniadanie. Więc e, moja żona przygotowała śniadanie, tak jak to zawsze jemy, czyli bagietka pokrojona, masło, e, oliwa, wędliny, sery, no żeby każdy sobie wziął, co mu tam pasuje. E, Herbata do tego, oczywiście. Wszystko jak to, no jak to zwykłe śniadanie. Tak? No, każdy ma jakiś tam, jakąś wersję śniadania, mniej lub bardziej podobną.
No i tak siedzimy przy stole, a chłopcy nie za bardzo widać wiedzą, co mają zrobić. Mówią, nie, to my idziemy do domu, bo, bo właśnie na śniadanie do domu. Mówimy, no nie, no jest śniadanie, to, to jedzcie, no o co chodzi. No i oni tak nieśmiało, tutaj kawałek bagietki, tu coś nadgryzione, no i w zasadzie podziękowali, pożegnali się i poszli do domu. No i tak zaczęliśmy się zastanawiać, o co chodzi. I dopiero wtedy, chociaż wiedzieliśmy o tym wcześniej tak naprawdę, ale dopiero wtedy do nas dotarło, że hiszpańskie śniadania wyglądają zupełnie, ale to zupełnie inaczej. Tutaj na śniadanie się, jako dorosły się wypija kawę i zjada się coś słodkiego. Może to być jakieś ciasteczko małe albo ewentualnie croissant z czekoladą i, i to jest tyle. Więc jak my zamiast słodkich rzeczy, jakbyśmy jeszcze dali dżem, to może by to jakoś przeszło, ale że my daliśmy wędliny i sery, no to chłopcy w ogóle zdziwieni. Co, co oni z tym mają zrobić? Jak to na śniadanie zupełnie inne rzeczy niż te, do których byli przyzwyczajeni. Nawet jeden z nich się zapytał, a co to jest? Pokazując na herbatę. My mówimy, no herbata. I oni wielkie zdziwienie, ale jak to, to jest na ciepło? Więc też kolejny <laughs> szok kulturowy, że jak to można rano wypić herbatę na ciepło, tak? U nas dosyć naturalna sprawa. Dla nich to było wręcz zdziwienie, co to, co to w ogóle jest, nie? Że coś takiego nalewamy do, do kubków. Więc to pokazuje, że zarówno oni mają jakąś wersję śniadania i my mamy jakąś wersję śniadania. W momencie, gdy te dwie kultury się zderzają, to następuje wielkie zdziwienie. I najważniejszy wniosek, jaki z tego płynie, że nie ma jednej wersji śniadania. Chociaż to jest tak podstawowa rzecz, a jednak różni się między nami. Różni się oczywiście między krajami, no to można sobie to wytłumaczyć, ale jeżeli się zapytasz wśród swoich znajomych i tak dalej, jak wygląda u nich śniadanie, może się okazać, że każda z rodzin ma jakiś taki swój zwyczaj, który jest zupełnie nieprzystający do tego, do czego ty jesteś przyzwyczajony. I teraz mówimy tutaj o śniadaniu, o prostej rzeczy, ale ma to wpływ na wszystkie tak naprawdę dziedziny życia. Że my, rodząc się w jakimś miejscu, wychowując się w jakimś miejscu, obserwując ludzi, którzy są dookoła nas, zakładamy sobie jakieś kolejne yy, cegiełki budowli pod tytułem tak należy postępować. Tak wygląda śniadanie, tak wygląda praca, tak wygląda kariera, tak wygląda życie. I Czasami są to bardzo dobre założenia. Tak, jeżeli nas wspierają, jeżeli dają nam satysfakcję, to są świetne założenia. Ale czasami może się okazać, że te założenia właśnie nie są tyle co błędne, tylko istnieją lepsze rozwiązania. A my, skoro tych rozwiązań nigdy nie widzieliśmy, nie, nie, nie mogliśmy ich dotknąć, nie mogliśmy ich zaobserwować, no to nie jesteśmy w stanie ich też wdrożyć w życie. Prosty przykład, jeżeli ktoś teraz, może to jest już trochę przestarzały przykład. Kiedyś było tak, że ktoś jak całe życie mieszkał na wsi, to nie był w stanie sobie nawet wyobrazić, jak może wyglądać życie w wielkim mieście. Ktoś, kto całe życie mieszka w Polsce i na wakacje jeździ w jedno miejsce nad morze, okej, może być tym całkowicie szczęśliwy, jest to jak najbardziej okej, ale nie zna innych możliwości. A może inne możliwości by mu się bardziej spodobały. Może nie, może by to było beznadziejne w jego, dla niego, ale nie spróbował. Przede wszystkim nawet nie ma w głowie takiego konceptu, że mógłby czegoś takiego spróbować. Więc mamy dużo takich założeń, mamy też takie założenia odnośnie tego, jak powinno wyglądać nasze życie. I słowem klucz jest tutaj słowo powinno. Mamy w głowie coś, że powinniśmy się zachowywać w jakiś sposób, albo powinniśmy jakąś rzecz zrobić, albo powinniśmy coś innego. Zauważ, dla jednych powinno to jest powinno się dobrze uczyć, powinno się pójść na studia, powinno się znaleźć pracę w korporacji, powinno się zarabiać dużo pieniędzy, powinno się być szczęśliwym. Dla kogoś innego to będzie powinno się być jak najdłużej w domu, powinno się pomagać rodzicom, powinno się jak najpóźniej z tego domu wyrwać, powinno się mieć cały czas super kontakt z rodzicami, nawet kosztem rozwijania własnych pasji, bo najważniejsze jest zdanie rodziców. I to są jakieś koncepty. Czy one są słuszne, niesłuszne, to w ogóle nie ma znaczenia. One jakieś są. Najważniejsze w tym jest to, że ciężko będąc w środku danego konceptu, ciężko będąc w środku danej sytuacji, zaobserwować, że on, że można ją zmienić, że ona jest zmienialna, że w ogóle istnieją inne sytuacje, że niektórzy żyją w inny sposób. I mówi się, że tam dziewięćdziesiąt ileś procent ludzi ma, jest biednych, a niewielki procent, kilka procent ludzkości ma ponad dziewięćdziesiąt procent wszystkich zasobów świata. No tak, nie, jest to zbadane, więc prawdopodobnie tak. Natomiast ci ludzie na pewno mają inny sposób myślenia, inny sposób funkcjonowania, inne w głowie właśnie powinno, co powinno się robić, żeby w ten, a nie inny sposób funkcjonować. Na pewno Król w Anglii czy książę w Anglii ma inny sposób tego, co się powinno, sposób myślenia o tym, co się powinno robić, a czego się nie powinno robić, niż człowiek, który pracuje w fabryce w małym miasteczku na Ukrainie. Tak? To są dwa zupełnie różne światy. I prawdopodobnie właśnie ten człowiek z małego miasteczka nie może stać się księciem Anglii. Pewnie nie. Czy, nie wiem, czy istnieje w ogóle coś takiego jak książę Anglii, w ogóle się tym nie interesuje. Albo to są dwa, dwa odrębne światy. Natomiast czy nie mógłby pomyśleć, żeby swoje życie ułożyć nieco inaczej? Co z tego, że dziadek tam pracował w tej fabryce, ojciec pracował w fabryce, on teraz też pracuje w fabryce. Co z tego? Może niekoniecznie musi iść śladem swoich przodków. Może jest w stanie coś zmienić. Może tak, ale tylko wtedy, gdy zauważy, że jest wewnątrz skryptu i że może się z niego jakoś wyrwać. I dlaczego mówię tyle o skrypcie? Ponieważ wydaliśmy naprawdę świetną książkę. Wydaliśmy książkę Unscripted, M J DeMarco. To jest książka, która dokładnie o tym mówi. Dokładnie o tym mówi, że mamy jakieś utarte schematy, żyjemy według jakiegoś skryptu i co najgorsze, ten skrypt zakłada przeciętność. Jeżeli ktoś chce w jakiejś dziedzinie być ponadprzeciętny, to musi wyjść poza ten skrypt. Nie ma siły, żeby działając tak jak wszyscy inni, żeby osiągnąć inne rezultaty. Po prostu nie ma siły. Nawet jeżeli ktoś ma super talent, no to musi zmienić coś w swoim działaniu, bo jeżeli nawet ma super talent, ale nie poświęci na rozwój tego talentu czasu, bo zajmuje się innymi rzeczami, bo coś tam powinno być zrobione, no to on tego talentu nigdy nie rozwinie. I dlatego myślę, bardzo ważna jest ta książka dla ludzi, generalnie dla osób, które chcą osiągnąć coś więcej, chcą wyjść poza schemat, bo ona pokazuje ten schemat, obnaża go. Dzięki niej można stanąć z boku i zobaczyć, jak te schematy funkcjonują, a M J świetnie pokazuje na przykładach, co można zmienić, żeby widzieć schemat, wiedzieć, jak on funkcjonuje, ale niekoniecznie być już jego uczestnikiem. I to jest książka, którą ja przeczytałem zaraz jak ona się pojawiła na, na rynku w języku angielskim. To była końcówka dwa tysiące siedemnastego roku. I cały czas staraliśmy się, żeby tą książkę wydać w Polsce i w końcu się udało. Mamy ją bodajże od listopada dwa tysiące dziewiętnastego, także w momencie jak nagrywam ten podcast, to jest raptem kilka miesięcy i już się fantastycznie sprzedaje. Postanowiłem nawet kilka najbliższych podcastów nagrać o tym, jak można spojrzeć na skrypt, jak można wyjść z tego skryptu, bo uważam, że jest to niezwykle istotne dla ludzi, którzy chcą osiągnąć coś innego, chcą być wybitni w jakiejś dziedzinie, chcą być szczęśliwi dzięki temu, że nie funkcjonują tak jak, nazwijmy to, ogół społeczeństwa.
Więc to jest pierwszy odcinek z tej, nazwijmy to, serii. Tak to czuję. Myślę, że dlatego mówię, że pewnie nagram jeszcze kilka odcinków, bo to nie wyczerpuje tematu. Na razie taki pierwszy pilotażowy. Zerknij sobie na stronę unscripted kropka p l i zobacz, o czym mówię. Nie musisz kupować, nie namawiam cię do tego. Zobacz sobie, po prostu tam możesz pobrać darmowy fragment. Zobacz, o czym mówię. Zobacz, czy to jest coś dla ciebie. Szczerze do tego cię zachęcam. Jest to naprawdę ważna rzecz. Jeżeli nie chcesz być tak jak wszyscy inni, nie chcesz żyć przeciętnością, zobacz unscripted kropka p l. U N S C R I P T E D, unscripted po angielsku, kropka p l. Zapraszam, Marcin Kądziołka. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi. Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o trzy procent w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia wystawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem. Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki. Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę trzy lepszy kropka p l. trzy pisane cyferką. trzy lepszy kropka p l. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.